Ale możemy nagrywać, czy już nagrywamy?
Teraz możemy nagrywać.
Dobrze.
Już jest wszystko okej.
Dobra, to zrobimy tak. Cieszę się, że tu jesteś, tak? Wetniemy sobie to gdzieś w środek, bo zacząłeś fajny temat. I ty masz w ogóle problemy z hejterami, bo teraz wszyscy mają.
Znaczy, nie powiem, że to, co ludzie piszą, nie pozostaje bez związku z tym, co ja czuję, tak? Bo w momencie, kiedy ktoś mówi ci, że może nie oddziałuje na ciebie to... Może inaczej, konstruktywna krytyka jest bardzo potrzebna i kiedy ktoś mówi ci, że to jest słabe dlatego, bo i potrafi to zaargumentować, to wszystko jest w porządku. I wtedy ja myślę, że to nie boli, a wręcz przeciwnie, daje taką płaszczyznę do rozważania nad tym, czy on rzeczywiście ma rację, czy nie ma racji.
Dobra, ale na przykład jeżeli 10 tysięcy ludzi napisze ci, że nie podoba mi się to, bo i ich argumenty wzajemnie się wykluczają, bo ja wiem, bo jak zaczynałem program tworzyć, to też opinie ludzi być może są ważne, ale w nadmiarze ich uwagi wzajemnie się wykluczają.
Mhm.
Jeden chce więcej jednej rzeczy, drugi chce drugiej i okazuje się, że nie możesz wszystkim dogodzić.
Mhm.
I teraz jak to pogodzić, będąc artystą, z tym, żeby nie zwariować?
Jest takie piękne łacińskie przysłowie, de gustibus non est, non disputandum est. Czyli o gustach się nie dyskutuje. Ja myślę, że w tej kwestii, jeżeli ktoś wyraża swoją opinię na dany temat, okej, jeżeli te opinie są ze sobą pokrewne, to znaczy, że być może coś w tym jest i warto to rozważyć, ale w momencie, kiedy to jest tylko puste i szablonowe, słabe, takie i takie, nie słucham, bo coś tam, bo coś tam, to jedyną prawdę, którą masz, masz tutaj i tutaj. Więc jeżeli czujesz i chcesz coś robić, to twoja determinacja sprawia, że działasz, tak? Wkładając pracę, automatycznie będziesz stawał się lepszy w danym zagadnieniu. Nie od razu jesteśmy mistrzami na początku swojej drogi, tylko wszystkiego się uczymy. Mnie to zajęło bardzo długo czasu i nie twierdzę, żebym osiągnął taki poziom, który w jakikolwiek sposób mnie satysfakcjonuje.
A czujesz się lepszy z roku na rok?
Nie, czuję się bardziej niezależny. To znaczy taki, gdzie nie potrzebuję dzisiaj do zrozumienia swojej własnej drogi poklepywania po plecach innych ludzi. To znaczy nie chcę, nie robię, na początku każdy z nas chce tego, żeby ktoś go klepnął i powiedział, słuchaj, jesteś dobry, tak? Ja widzę progres w tym, co robisz, ja widzę postępy.
Dzisiaj patrzę raczej na to, co ja pod kątem muzycznym, jak ja mogę się realizować pod kątem muzycznym. Czyli z kim chciałbym współpracować, z jakimi muzykami.
I to jest ważne. Ostatnio wyszedł utwór Jeden Mic, tak? I tam mówisz, że mając astygmatyzm na fity, użyłeś takiego określenia.
Mhm. Tak.
I rzeczywiście ty masz ten astygmatyzm na fity, bo teraz masz płytę Odźwierny. Tam są ludzie, którzy z tobą nagrywają, ale tylko i wyłącznie oni są w refrenach, tak? Nie tworzysz z nikim.
Oczywiście.
I ja zastanawiam się, czy nie było nacisków wytwórni, bo wiesz, jednak Step Records to jest wytwórnia, gdzie mamy PIH.
Mhm.
To jest, mówi się PIH czy PIH?
PIH, PIH, bardzo różnie.
Wszystko jedno, tak? Okej, dobra. Ja w ogóle nie chcę przytaczać nazwisk, sprawdzałem wczoraj, kto tam sobie żyje i wiesz, nie chcę, bo potem będzie, że nie wymieniłem tego albo tamtego, nie? Ale masz przede wszystkim Wojtasa i masz Kajmana, którzy są z Kielc.
Mhm.
I to myślę, że mogłoby oddziaływać na wyobraźnię Step Records. Czy oni nie próbowali cię w jakiś sposób zmusić do tego, żebyś nagrał jakiś kawałek właśnie z ludźmi z Kielc po to, żeby, nie wiem, wydać jakiegoś super singla, sprzedać się lepiej.
Mhm. Już ci mówię, Step mi powiedział jedną rzecz, czyli chcemy usłyszeć twoją skończoną płytę, płytę matkę. I tyle nas interesuje.
Mhm.
Płytę matkę oddałem pod koniec września, więc wtedy oni dopiero dowiedzieli się tak naprawdę, kto jest na płycie. Wcześniej ja sobie zaznaczałem już w momencie podpisywania umowy, że nie chcę mieć... W ogóle Mateusz jest na tyle inteligentnym człowiekiem. Mateusz, który jest niejako moim opiekunem w Step Records.
Ja myślałem, że o sobie mówisz.
Nie, nie, nie. O tym Mateuszu, który jest moim opiekunem, on mówi wprost. Ty masz wolną rękę, działasz. My tego nie będziemy weryfikowali na zasadzie takiej. Możemy oczywiście, jeżeli chcesz, powiedzieć ci, czy ten dany utwór to jest utwór naszym zdaniem singlowy, czy też nie singlowy. Ale tutaj akurat posługiwałem się chyba swoim własnym rozumem, tak? I swoimi własnymi uczuciami, bo to, co chciałem, przelałem, to, do czego chciałem zrobić klipy, zrobiłem. Przykładem jest na przykład Umieć tu żyć, gdzie Mateusz mówił wprost, że to nie jest utwór typowo singlowy. A ja mówię, ja chcę do tego zrobić klip, tak?
No ale jest jeden z ciekawszych, myślę, utworów na płycie.
Bo jest ciekawszy, ale to, co na żywych instrumentach w Polsce niekoniecznie będzie się przyjmowało, bo nie wiem skąd... Mnie się wydaje, że Jan Nowicki ma takie też piękne przysłowie. Taką mamy kulturę, jakie mamy społeczeństwo. Więc jeżeli w Polsce ogrom wyświetleń uzyskuje artysta X, Y za muzykę, która po prostu fajnie brzmi, a nie wnosi nic więcej, to znaczy, że tego chce publika, tak?
Dobra, ale nie jest tak, bo na przykład ten program jest stworzony po to, żeby znaleźć inną niszę i czy nie jest tak, że nie wstrzeliwując się tak naprawdę w główny nurt, też można zrobić dużo?
Mhm. Zobaczymy. To wiesz, wyjdzie pierwszy odcinek i wtedy zobaczysz, jak to wyświetleniowo wygląda.
Mówię o twojej płycie.
Moja płyta osiągnęła taki pułap, który jest dla mnie ogromnym zaskoczeniem.
A masz w ogóle jakieś wyniki sprzedaży?
Mam pierwsze wyniki sprzedaży, ja obiecałem na fanpage'u, że nie będę zdradzał, ale jak powiedziałem, że 24 po roku sprzedał się cały nakład, to tutaj taki sam nakład jak 24 zszedł po mniej więcej 2 tygodniach.
Okej. Mhm.
Nakładu 24 było 1000 albo 1100 egzemplarzy dokładnie.
To ja wiem, to żeby znaleźć tę płytę, to był duży problem. W ogóle słyszałem, że fani, ja pokażę tutaj, jak płyta wygląda. Ja słyszałem, że fani domagają się reedycji. To jest prawda?
Mhm.
I teraz pytanie, no właśnie, czy... Kurczę, Mateusz, nie przewrócić się w głowie, bo okej, być może nie jesteś artystą głównego nurtu, być może to jeszcze nie jest poziom, który cię satysfakcjonuje, ale o rowerze naprawdę jest głośno.
Ludzie zaczynają wymagać od innych, od tych ludzi, którzy są gdzieś tam wokół siebie. Ja myślę, że nie wolno mi zrzucać tak naprawdę odpowiedzialności za to, co robię na wszystkich wokół. A tak się zaczyna robić. A zaczynają mnie nie doceniać, bo wszedłem w nowy nurt i fani się ode mnie odwracają. Tak? Tego typu zachowania można zaobserwować. Ja mam raczej, wydaje mi się, że muzycznie dojrzałem do pewnego etapu. To jest taki etap, na którym mogę sobie powiedzieć, co obecnie chciałbym robić. Jeżeli chodzi o taką stylistykę, jak była na Odźwiernym, czy jak na 24, czy mocniej nostalgiczne, melancholiczne, sentymentalne utwory, one już poszły, były, zostały stworzone.
Mhm.
Okej, teraz pójście w tym samym kręgu i w tym samym nurcie byłoby moim zdaniem tak naprawdę odgrzaniem kotleta przysłowiowego i zrobieniem po prostu płyty pod publikę, a myślę, że warto próbować czegoś nowego.
Okej, to co chcesz teraz robić?
Nauczyłem się ważyć słowa, czegoś, czego wcześniej nie miałem.
No.
To znaczy siadałem do danego utworu, pisałem, o, wszystko fajnie, siadam, nagrywam. Dzisiaj zastanawiam się nad tym, czy użyte słowo w danym kontekście może mieć podwójne znaczenie, jedno słowo może mieć podwójne znaczenie, czy też nie.
To wspominałeś na fanpage'u kiedyś.
Czy mogę to... Tak, czy mogę to ubrać w taki, czy też w inny sposób. Myślę nad takim dualizmem po części.
Mhm.
Czyli z jednej strony tematy ciężkie podać w sposób łatwy, przystępny, a z drugiej strony tematy łatwe może obudować w taką strukturę, gdzie będą one podane zupełnie inaczej, niż ktoś by się spodziewał.
Tak, inny rzut na sprawę, tak? Z innego punktu widzenia.
Dokładnie.
Okej, w ogóle nam się wymknęła ta rozmowa
<laughs> Mhm.
<laughs> Ile spędzasz czasu nad jednym kawałkiem?
To jest bardzo różnie. To jest tak, że czasami moi bliscy mówią mi, moja dziewczyna mówi mi najczęściej, że słuchaj, ty piszesz dobre teksty w momencie, kiedy tworzysz je bardzo szybko, kiedy one przychodzą płynnie.
Mhm.
Ja dzisiaj już tak gdzieś po części nie uważam. Uważam, że w momencie, kiedy coś wypracuję przez kilka dni, czasami nawet tygodni, siedzę, spędzam czas nad tekstem, przekreślam. Niebawem chyba się pokuszę o to, żeby wrzucić zdjęcie gdzieś w sieć tekstu dla Pawbeatsa na płytę producencką, gdzie on wygląda po prostu jak pobojowisko, ale widać, że jest dopracowany.
Mhm. Pomazane, pokreślone.
Tak, dokładnie. I tam gdzieś jedno słowo dopisywane trzykrotnie, bo było skreślane raz, dopisywane drugi raz inne, trzeci raz skreślane, powrót do poprzedniego. Czyli szukanie tak naprawdę tej formy jak najbardziej wyrazistej. I chciałbym jednak zmusić w jakiś sposób osoby, które są ze mną, z moją twórczością związane, do tego, żeby do tych tekstów podeszły troszkę inaczej, żeby zastanowiły się nad tym głębiej, że to nie jest tylko puste gołosłowie poparte jakimiś doświadczeniami.
Nie boisz się tego, nie boisz się takiego odśrodkowego ekshibicjonizmu, bo jednak bardzo, bardzo poruszasz tą sferę prywatną, bardzo poruszasz sferę uczuć i wiesz, i tak naprawdę każdy, kupując twoje krążki, ma dostęp do tego, co siedzi głęboko w tobie.
Mhm.
To nie jest Rover, tak jak ostatnio robiłem wywiad z Chwytakiem, który tam nam nie poszedł. To Chwytak bardzo, bardzo mocno zaznaczał, że Chwytak to jest Chwytak, Daniel to jest Daniel, nie?
Mhm.
Osoba prywatna. Natomiast tutaj myślę, że kupując płytę Rovera, kupujesz część Mateusza. Nie boisz się, że to cię gdzieś kiedyś może zgubić, ktoś cię kiedyś może zranić, bo będzie wiedział, kim ty dokładnie jesteś.
Mhm. Ludzie wiedzą tylko i wyłącznie to, co ja chcę przekazać. Kiedy ze mną rozmawiają, okazuje się, że patrzą i mówią, ale ty jesteś przecież zadowolonym z życia człowiekiem, uśmiechniętym, radosnym. Ja mówię, no tak, a czemu nie? No a na płytach jest coś innego.
Ale bo ja też, jak zadzwoniłem do ciebie pierwszy raz, to też mnie to uderzyło, radosny głos w porównaniu z twórczością, która nie <laughs> zawsze, bo ciebie boli to określenie smutny rap, no nie?
Mhm. Tak, bo to jest tak naprawdę zamknięcie kogoś w szufladki. Ja nigdy 24 nie uważam, żeby było smutne, tak?
Absolutnie. Są radio na przykład, jest świetnym przerywnikiem. Wydaje mi się, że obie płyty kompozycyjnie mają zawarte utwory rozrywkowe i utwory melancholijne, jakieś takie refleksyjne.
Oczywiście. Wbrew pozorom na Odźwiernym niektóre utwory na koncertach wychodzą świetnie, pomimo tego, że są mocniej nostalgiczne czy mocniej sentymentalne. Ja raczej lubię określenie refleksyjnego rapu, bo robienie smutnego rapu moim zdaniem polega na tym, że tak naprawdę piszemy coś ze świadomością tego, że ej, po drugiej stronie są ludzie, którzy by chcieli coś takiego usłyszeć. Ja podam ci prostą receptę na to, że robię dużo wyświetleń na YouTubie.
Mhm.
Zapraszam trzech moich kolegów, których znam, którzy są znanymi artystami, jeżeli chodzi o scenę ogólnopolską, i robimy utwór na bardzo smutnym, w cudzysłowie, bicie, ze zwrotkami, które mają poruszyć czyjeś serce.
Mhm. Mhm.
I dzięki temu zyskujemy, nagrywamy do tego wideoklip. To nigdy nie zostało zrobione i ja podejrzewam, że nigdy w moim przypadku nie zostanie zrealizowane, bo czegoś takiego nie chcę. Ja tylko podaję przykład tego, co mógłbym zrobić, żeby uzyskać większy target czy większą liczbę fanów. Bez sensu.
Napijesz się wody?
Z miłą chęcią, bo mówiłeś mi właśnie, że wodzianki nie ma.
Wodzianki wyszły. Tak. Nie ma, ja poleję.
Abym popatrzył.
Popatrzysz może w następnym odcinku. Kiedy wydajesz płytę? To cię zaproszę ponownie.
Ja myślę, że jesień w przyszłym roku. Tak bym mniej więcej widział swoją dalszą współpracę z wytwórnią.
Tak?
Niemniej zobaczymy, jakie będą, jak będzie terminowo Jakie będą wolne terminy z ich strony.
Porównałbyś się do kogoś? Tak w Polsce albo na świecie?
To chyba bardziej pytanie do ludzi, czy oni porównaliby mnie do kogoś, bo
Nie, to jest pytanie do ciebie, czy ty byś się porównał do kogoś? To jest całkiem dobre pytanie.
nie, dlatego że ja w ogóle odbijam od polskiego rapu na tyle, że niewielu artystów słucham. A tych artystów, których słucham, to akurat no, za żadne skarby nie dałoby się ze mną porównać.
A chciałbyś z kimś nagrać? Masz takie marzenie, żeby rzeczywiście, wiesz, masz astygmatyzm na fity, tak? Nie chcesz z nikim nagrywać, ale pytanie jest, czy chciałbyś z kimś zrobić tego fita? Tak marzy ci się gdzieś w głowie.
Tak, z Tomaszem Stańko. Fit na zasadzie takiej, że moja zwrotka rapowana i jego odpowiedź na trąbce.
Instrumentalne. Mhm.
To jest fit, który by mi się marzył. Drugą osobą, z którą chciałbym coś zrealizować, ale to już na zasadzie muzycznej, takiej stricte muzycznej, bo tutaj mówimy, w przypadku Stańki mówimy o odpowiedzi trąbki, czyli o rodzaju liryczności przedstawionej muzyką.
Mhm. Dialogu.
Tak. Coś, co próbowaliśmy zrealizować w koszyku, co się po części udało, ale to jeszcze nie jest to, do czego ja dążę. Z drugą osobą, na której produkcji ja bym chciał, na której kompozycji chciałbym coś kiedyś zrobić, to jest Zbigniew Preisner. To jest muzyka, której słucham.
No to jest wysoka półka.
Myślę, że nawet nie wysoka półka, bo nie chciałbym tutaj kategoryzować w żaden sposób, że istnieje muzyka wyższa i muzyka niższa.
Mhm.
To jest po prostu kwestia tego, czego potrzebujesz w danym dniu, bo jak mam dzień, w którym chodzę i gotuję obiad, to wrzucam sobie jakąś energiczną muzykę i po prostu chodzę po domu i się bujam.
A ty zawsze jesteś taki bardzo dyplomatyczny?
Jak ja mogę powiedzieć, że coś jest dobre, a coś jest złe? Skoro ludzie mają swój własny wybór.
Tak, ale masz też swoje gusta, tak? I jak wspomniałeś wcześniej...
Oczywiście, ja o swoich gustach mówię. Ja słucham Preisnera, ja słucham Tomasza Stańko, świetna płyta w ogóle z New York Quartet, Wisława, gorąco polecam. Ale czy ja mówię, że słuchajcie, słuchajcie tego, bo to jest lepsze od przykładowo, nie wiem, rapu rapera XY?
Mhm.
W żaden sposób.
Przepraszam cię na chwilę. Grzesiu, to jest ważne, żeby ta gąbka była cały czas, tak?
<laughs>
Tak? Nie, bo ja mam tutaj tą, bo to nierko nam się wypada.
Nie ruszaj, dobrze? Bo trzeszczy mikrofon.
Dobrze, dobrze. Zawsze miałeś ciągoty aktorskie. Jak to teraz wygląda u ciebie? Dlaczego ty nie zostałeś aktorem? Czy ty próbowałeś coś w tym kierunku?
Znaczy, założenie było takie, że rzeczywiście będąc w trzeciej klasie liceum, wiele było takich wiele sugerowania, że być może szkoła aktorska.
Mhm.
Ja z drugiej strony spojrzałem na to tak, że czy to jest istotnie coś, z czym ja się inspiruję, interesuję? Po części tak, bo ja uwielbiam na przykład rolę Gustawa Holoubka w Dziadach i dla mnie to jest majstersztyk. Z Dziwnie wyszło. No, ja w pewnym momencie zacząłem składać papiery tak naprawdę na prawo, na które się nie dostałem i alternatywnie złożyłem na filologię polską.
Zdolny chłopak jesteś.
Zdolny raczej nie, ja mam po prostu ambicje i jakieś tam aspiracje do tego, żeby robić moim zdaniem coś, co będzie miało sens, tak? Poszedłem na polonistykę przez pierwsze 3 lata, tak naprawdę nie widziałem w tym większego sensu, dopóki nie poznałem jednego z profesorów, który de facto potem był moim opiekunem przy pisaniu pracy magisterskiej. I on też otworzył mi oczy na to, że polonistyka jest czymś wartościowym. Polonistyka daje tak naprawdę bardzo ciekawe spojrzenie na literaturę, zupełnie inne od tego, którego uczy nas nauczyciel w liceum.
Miałbyś ochotę na przykład zagrać w teatrze?
Ja myślę, że już nie, z racji tego, że ci ludzie, którzy kończyli na przykład szkołę teatralną, przepracowali te 5 lat, które ja pracowałem, skupiając się na muzyce i na literaturze, oni przepracowali na grę aktorską.
Mhm.
Ja nie mam takiego doświadczenia, że mógłbym wziąć w takim przedsięwzięciu udział.
To czyli w teatrze nie, a w filmie? Ktoś by do ciebie zadzwonił i powiedział: Mateusz tutaj. Na przykład Wojciech Smarzowski, tak?
<laughs>
A zaraz mógłbym zagrać, nie wiem, alkoholika. Tak z tą brodą całkiem.
Na pewno to jest tożsama rola.
Tak?
Ja myślę, że nie wiem, no, filmowo gramy w teledyskach, tak? I to jest jakiś rodzaj też doświadczenia czegoś nowego. A czy w filmie konkretnym, jakimś tam pełnometrażowym, nie poczuwam się w jakiś sposób do tego. Niemniej byłoby to ciekawe doświadczenie, na pewno.
A żyjesz z muzyki już? Bo cały czas się to przewija i chyba mówisz, że nie. I to jest ciekawe, bo...
Z samej muzyki, jeżeli przykładowo mówilibyśmy o to, czy jestem w stanie się utrzymać tylko i wyłącznie z muzyki, na takim poziomie, że opłacam sobie rachunki, plus zostaje mi na życie przysłowiowe tam...
Mhm. Tak. Parę groszy.
Tak, dokładnie. To tak mógłbym żyć, ale to jest wegetacja, tak?
Rozumiem. Czyli generalnie do życia z muzyki może nie jest ci daleko, ale to jeszcze nie jest to.
Na pewno to nie jest to. To zależy też, jaki poziom chciałbyś osiągnąć w swoim życiu.
A jaki poziom ty chciałbyś osiągnąć w swoim życiu?
Chciałbym żyć na takim poziomie, żeby raz na 3 miesiące móc gdzieś polecieć, tak? Więc to każdy może sobie gdzieś tam przekalkulować. Móc polecieć do Rzymu, spędzić tam tydzień czasu, wrócić z powrotem naładowany energią, robić swoje, zajmować się swoimi pasjami i zainteresowaniami i znowu za 3 miesiące polecieć gdzieś indziej. To jest takie życie, które rzeczywiście wtedy nabrałoby jeszcze większej wartości, bo inspirujesz się wszystkim tym, co cię otacza.
I większego smaku. To na zakończenie, Grzesiu, czy ja bym cię mógł prosić o szampana?
Wodzianka.
Tak jest.
<laughs> Szampanianka.
Łodzianin.
Ale nalewasz ty, bo ja rozleję.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dziękuję pięknie. Raz do roku pijesz szampana. Nie zmuszę cię, żebyś wypił go dużo, spokojnie.
Tak, dokładnie.
Ładnie.
Dobra. Mateuszu,
Pijąc dzisiaj z tobą, będę musiał sobie odmówić picia w Sylwestra.
możesz zagrać aktorsko. <laughs>
Mówię, raz do roku wolno.
Taka mała wprawka. Sytuacja jest następująca. Ponieważ ludzie, którzy będą oglądać na muszce, najprawdopodobniej obejrzą to w 2014 roku. Na samym początku chciałbym, żebyś teraz wszystkim ładnie złożył życzenia i chciałbym, żebyś złożył życzenia wszystkim, którzy to będą oglądać, mi i sobie.
Złożył życzenia. Dobra.
Która jest? To jest twoja kamera.
Wszystkiego najlepszego w tym 2014 roku, żeby się wiodło jak najlepiej. Każdemu szczęścia w odnalezieniu tej właściwej drogi, pasji, zainteresowań, rodziny, czegokolwiek bądź innego. Wasze zdrowie.
Okej. A wy oglądaliście program na muszce. Jeżeli się wam podobał, to zapraszam w 2014 roku. Mam nadzieję, że częstotliwość będzie większa niż raz na 5 miesięcy. Do zobaczenia. Ostrzegali mi przed tą, bo rower będzie gadać, nie da się go pociąć.
<laughs> Ja lubię mówić, nie ukrywam.
Nie zauważyłem.